Cześć, witajcie. Dzisiaj chcielibyśmy z naszym kropeczkowym Adasiem pokazać Wam bardzo fajną zabawę masażykową, którą Adaś bardzo lubi. Uwaga. Tu Adasia gniazdeczko. Tu rozlało się mleczko. Tu żabka do wody wskoczyła, a tędy mróweczka chodziła. I słoń ciężko przeszedł tamtędy. I wąż tu miał swoje zakręty. Tu grabiono grabkami grządki z kwiatuszkami. <laughs> Uśmiechnij się, dziecinko miła, bo zabawa się skończyła. Bo zabawa się skończyła. Bo zabawa się skończyła. Bawicie się z waszymi maluchami, takimi masażykami? My uwielbiamy masażyki, uwielbiamy rymować i pisać takie proste wierszyki, więc jeżeli wy też, to dajcie znać. Będziemy wstawiać ich więcej.